Hello! Witam się z wami w czwartek. No, już czwartek, rozumiecie to? Już czwartek. Tam mi się kawa będzie robić, a ja zajadam tortillę z sałatą, dwoma jajkami, taką wiecie, jajecznicą z dwóch jajek, no i do tego ser żółty. No i tyle. I to jest low carb. Mm. Delicious. Tak więc, moi drodzy, zaczynamy przygotowania. Zaraz lecę na wybielanie zębów, więc wypiję dzisiaj ostatnią kawę, bo nie można kawy pić potem. No i działamy. Działamy, jest zachmurzone niebo, ale jest gorąco. Jak tak obserwuję wczoraj wieczorem, jeszcze z mężulem, tutaj posprzątam trochę, pokroiliśmy sobie arbuza, mm, ananasa i zjedliśmy i oglądaliśmy Modern Family i było super. I potem poszliśmy już spać, padliśmy oboje, bo wróciliśmy na chatę, ja nie wiem, o której dziesiąta była, dwudziesta druga, a jeszcze sobie pochodziliśmy, wiecie. Robię te kroki, to więc trzeba działać. Już kawka, ta woda z cytryną też wypita. No i tak to. Więc zaczynamy ten dzień. Dziękuję Wam pięknie za komentarze odnośnie sukienki i tak, ta butelkowa dzisiaj będzie założona. Więc później Wam pokażę wszystkie przygotowania, jak to wygląda, co i jak. Wiecie, ja tylko sobie pewnie włosy rozpuszczę, trochę pofaluję. Lekki make-up, ta sukienka, buty jakieś wynajdę na obcasie, żeby mi się, wiecie, stopy nie poobdzierały przed weselem. Tak więc nie ma co ryzykować. No i, no i tak, chlebek bananowy zjedzony. Jeszcze się podzieliłam wczoraj z dziewczynami. Mężulo dojadł. Może będę po raz kolejny robić, bo to jest dosłownie pięć minut przygotowań i pięćdziesiąt pięć minut pieczenia. Po prostu. Woda z cytryną dopita i ja zabieram się za moje śniadanko i za kawusię, bo się właśnie zaparzyła. Tak więc życzę Wam cudownego oglądania. Do potem. Ready. Polecam. No i słuchajcie, moi państwo, wyszłam. No ja czuję ogromną różnicę. Jeszcze tutaj troszeczkę jest produktu, ale I'm excited. Uwielbiam taki, wiecie, efekt bielutkich ząbków, ładnie wybielonych. A, super, cieszę się bardzo. No prawie wyglądają tak jak moje paznokcie. Super, cieszę się. Mega, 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 mega. Lecimy dalej. Lecę do mężulka teraz. Trzeba dużo wody pić. No i lecimy. Będziecie się ze mną szykować dzisiaj. Będę miała tak godzinę, żeby się wyszykować. Planuję podkręcić włosy trochę, lekki make-up. Na brwi nie wiem, czy zdążę dzisiaj, no ale jak coś, to jutro pójdę. No i tyle. Mega się cieszę. W opisie Wam zostawię miejscówkę, w której byłam. Nazywa się Anika Beauty Spa. I, e, no i super, bo używają naturalnych produktów na wybielanie zębów. To trwa mniej więcej, wiecie co, no trzeba poświęcić półtorej godziny, bo przyjeżdżacie, pani Wam zakłada żel, ledy, dwadzieścia minut leżycie, znowu żel, L E D, dwadzieścia minut i jeszcze raz, trzy sesje. No więc super. A koszt takiego wybielania to sto dwadzieścia dziewięć dolarów. I te produkty są ważne, bo są amerykańskie, a nie made in China. Tak więc to i są naprawdę naturalne, nic mnie nie piekło. Kiedy zawsze chodziłam do dentysty i w ogóle, to zawsze strasznie szczypało, a to jest, wiecie co, no tak jak paski wybielające na przykład dajecie, tylko to jest naturalne i mówię Wam zero, zero szczypania, więc serdecznie polecam. A jeszcze pani mi właśnie dała kartkę i to jest Da Vinci Teeth Whitening. Widzicie? Oni tą metodę używają. Plant and Mineral Based Laser Whitening Gel. To są oparte na minerałach i roślinach te żele wybielające. Made in U S A. No więc to jest mega ważne. I pani powiedziała, że co pół roku można przychodzić albo raz w roku. No i żeby utrzymać efekt, to jeszcze teraz będzie działał ten żel i to wszystko. Trzeba bardzo dużo pić. Dzisiaj w ogóle najlepiej kawy, a jak będę miała ochotę, to wieczorem przez słomeczkę, bum, bum, bum. No i tyle, więc ja jestem zachwycona. Moi Państwo, słuchajcie, no życie na speedzie, naprawdę życie na speedzie. Jest godzina czternasta pięćdziesiąt pięć, a ja na chacie będę o piętnastej trzydzieści. Ale ja tylko szybko się muszę wykąpać. Włosy to ja nawet nie wiem, czy ja zdążę je pokręcić. No nie ma czasu, naprawdę nie ma czasu i będę miała dosłownie dwadzieścia minut na wyszykowanie, żeby cokolwiek się podmalować, założyć sukienkę, no i go, po prostu. Ojeju, wiecie co, ja lubię, jak dużo się dzieje i w ogóle, ale nie lubię, jak jest aż taki speed, naprawdę, bo to zaczyna mnie wtedy stresować, jak jest tak bu, bu, strasznie dużo, tu już biegłam do T J Maxa, tu do e, Party City i wiecie, jak potrzebujecie jakieś pudełko znaleźć, nie możecie znaleźć, no ale znalazłam dwa.
Naiwnie fajnie zapakuję, co tam trzeba. Jeszcze w Targecie byłam. I wiecie, jak trzeba tak I D na ostatnią minutę wziąć, dać, znaleźć, to no mówię wam, to jest crazy. Naprawdę wtedy jest crazy. No ale damy radę. Musimy dać radę. No, więc ja szybko jadę do domu. Szybko, no nie szybko, no bo teraz oczywiście się wpakowałam w korek, no ale co zrobicie, jak nic nie zrobicie, nie? No, jakoś trzeba będzie podziałać. Jakoś damy radę, mam nadzieję, tak więc tak. Ładuję sobie telefon. Nawet wody, kurczę, nie mam w samochodzie. Nic już nie będę jadła, tylko w domu się jeszcze wody napiję. No żeby te zęby, wiecie, mi się nie zdewastowały. Słuchajcie, to będzie make-up po prostu pięć sekund. To, co miałam spakować, nie zdążę, bo dopiero dosłownie do domu przyjechałam i w trzy minuty się wykąpałam, moi drodzy. I dosłownie mamy dwadzieścia minut do wyjścia. Tak więc ten make-up to jest make-up no make-up, czyli typowa Karolinka. Ja, wiecie, ja nie przepadam za makijażem za bardzo, ale no coś nałożyć trzeba, no nie? Dajcie znać, co u was, u nas parówka hot, hot, hot. No ale nie ma co narzekać. Wypiłam sobie wody, nawodniłam się i jest lepiej. Dobra, to wiecie, to jest ten produkt, który kupiłam kiedyś za gruby szmal. No i teraz co robimy? No, no co, jeszcze damy krem pod oczy, ja mam akurat CeraVe. Dajemy, boom, ten roller musiałabym wam pokazać, ale już nie daję rollera. Mam go w lodówce, a wiecie, ja nie mam czasu teraz na rollery. Tylko bum, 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 ciach. Jeszcze muszę sobie znaleźć szczoteczkę do brwi, tak więc no, będę musiała znaleźć. Teraz ciach, szybko tutaj czymś. Dajemy odrobinę różu. Bum. Tu, wiecie, ja nie jestem jakaś profesjonalna make-up artist, bo ja się nie maluję. Jak możecie widzieć na moich filmach. Ja jestem totalnie natural. No ale coś zrobimy może. No, żeby jakoś wyglądać, chociaż ja już jestem zapocona. Dobra, na oczy. Co damy na oczy? Mam błyszczyk, mam rzęsy. Wiecie co, też dam ten brązowy. A co mi tam? Ja, wiecie, jedne mi oczy i do konturowania. Ej, bardzo ładny jest. O kurczę. No, zobaczcie, taki wygląda lekko nawet na różowy, ale jest ok. Damy tu sobie. Brwi wyczeszę tylko. Dobra, tu coś jasnego. Bum. Tu coś jasnego. Bum.
Żeby mi się to nie... No moment, bo ja nie chcę mieć zbyt mocnego tego make-upu. Mi wyjdzie, kurczę, mega mocny. Równo? Ej, równo jest. Do opalonej skóry. Dobrze jest. Perfekt. No i widzicie, to, to jest ja i mój make-up, więc proszę mną nie gardzić, ale to jest, tak jak wam mówię, make-up, no make-up. Rzęsy. Trochę. Zaraz wyczeszę sobie brwi i, i tyle, bo ja brwi nie maluję. No nie byłam dzisiaj na brwiach, miałam jechać, nie wyrobiłam się. Jutro pojadę, to pani mi zrobi ładnie. Więc lekko, przyjemnie i będzie cute. Tutaj proszę bardzo, brew jedna. Jeszcze muszę sobie sukienkę doprasować. Więc no nie ma kiedy, moi drodzy, nie ma kiedy. Oj, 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 czekajcie. Jest ok? Jest ok. No, not bad. Down, może troszkę damy. Polubiłam się z tym tuszem do rzęs. Wcześniej go nie lubiłam, ale teraz go nawet lubię, powiem wam. Dobra, lekko, troszeczkę, tu już, jeszcze z boku. Oj, jest ok. No i tak jak wam mówię, to co miałam zapakować, nie zdążę zapakować, tak więc będziemy to pakować w niedzielę najprawdopodobniej albo jutro. Zobaczymy. Zobaczymy. Nie wiem, czy to za wysoko, nie dałam tego. Nie, jest okej. Glow jest, jest. Czekajcie. Jak? Jest super. Czego chcieć więcej? Jak na moje możliwości jest super. Usta. I super. Done. Idę się ubierać, włosy ogarnę i wam się pokażę w całej okazałości. Patrzcie na lustro, jest trochę, wiecie, brudne, ale I am ready, steady, no i go. Idziemy, moi drodzy. Pokazuję pięćdziesiąt pięć minut, czwarta zero pięć P M, więc zdążymy. Mam nadzieję, że zdążymy. Wzięłam taką białą, nie znalazłam. Miałam wcześniej takie szaliczki. Nie znalazłam. Wiecie, jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. Nie znalazłam. No i co zrobicie? Co zrobicie, jak nic nie zrobicie? Tak więc jedziemy. No i tyle. Pożegnam się z wami potem, albo wiecie co, w sumie pożegnam się z wami już teraz, bo nie wiem, jak to potem będzie wyglądać, więc dziękuję wam pięknie za oglądanie, dziękuję za wszystkie subskrypcje, łapki w górę, komentarze. No i co? Widzimy się już jutro, a dzisiaj jeszcze pokażę wam kilka urywków, urywek, urywków z tego wydarzenia. Tak więc tak. Nadchodzimy, downtown nadchodzimy, a mianowicie kościółek.
Powiem wam, godzina jazdy w takich okolicznościach. Uhu, zobaczcie, piękne downtown Chicago. Uwielbiam. Słuchajcie, już po próbie. Była próba i po próbie. Żegnamy się z kościółkiem. To jest trójcowo. No i do zobaczenia w sobotę. No i moi drodzy, słuchajcie, próba, próba i po próbie. Wracamy. Było super, wiemy wszystko. Lecimy na obiadek. Powiem wam, no, że już w sobotę nie mogę się doczekać. Naprawdę będzie cudownie. I co? Ten kościół jest piękny, naprawdę jest piękny, bo to jest trójcowo, typowo polski kościół. Ale jeden minus, że jak wiecie, mieliśmy dzisiaj tam próbę, to w ogóle nie włączyli klimy, to ludzie, no, no było gorąco, powiem tyle, było mega gorąco, ale nie ma co narzekać, przeżyliśmy, lecimy na obiad, no i odliczamy. Dwa dni zostały, zostały dwa dni, jestem super excited, będziemy mieć nową parę młodą, ekstra, tak więc, no. Dojazd tutaj no zajął nam półtorej godziny prawie, godzinę, godzinę, no teraz nie wiem, z trzydzieści minut, czterdzieści pięć na obiadek, no i tyle, więc fajnie jest. I tutaj zaczynamy taką godzinę przekąsek właśnie tutaj będzie, drineczki, wszystko cute. Co Marysia myśli? Zestresowana?
Nie, jest fajnie, jest fajnie.
No patrzcie, jak pięknie wygląda nasza future bride. Impreza tak, to ja tak szybko wam pokażę. Dzieje się, dzieje się. No jest cudownie. I can't wait, naprawdę. I can't wait. Dobra, moi drodzy, patrzcie, kto tu jest. Jedna z lasek z San Francisco.
Problem, problem jest za to, że lack of my YouTube fans. I właśnie ja mam pretensje do was wszystkich. You're watching, you're not commenting.
Exactly!
Let's get the comments going.
Dzięki.
You're wa- you're watching, don't act like you're not watching.
Dawajcie komentarze, tak.
It's okay, wszyscy patrzymy.
No, tak.
Proszę skomentować. Dziękuję.
Dzięki, Agnes, widzicie? Tak. Moi drodzy, impreza trwa w najlepsze. Mieliśmy już właśnie przekąski, wszystko i zaraz będzie obiadek. Tak więc ja jeszcze z łazienki się z wami witam. No i szalejemy dzisiaj i przez następne dni.
Or ninety, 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 and then and then Europe broke ninety. That helps my heart. I um I've got a bad
Like we went to an Airbnb in Florida a couple months back.
Yeah.